Tematem dzisiejszej konferencji, dzisiejszego zaproszenia jest spór zbiorowy wszczęty przez organizacje związkowe działające w Energa Operator w Słupsku,
Przepraszam bardzo.
dotyczący likwidacji oddziału słupskiego Energa Operator, a w szczególności żądania wycofania się z procesu przeniesienia całości zakładu i wszystkich pracowników do Energa Operator oddział w Koszalinie. Bezpośrednią przyczyną wszczęcia sporu zbiorowego jest naruszenie prawa. Na czym polega naruszenie prawa? A mianowicie w 2004 roku na okoliczność łączenia 8 zakładów energetycznych, między innymi Zakładu Energetycznego Słupsk S.A., zostało zawarte porozumienie pomiędzy związkami zawodowymi, pracodawcami ówczesnymi przy udziale Ministerstwa Skarbu Państwa, które gwarantowało utrzymanie status pracodawcy przez te zakłady już po połączeniu. Te gwarancje były przewidziane na okres 10 lat. Kolejne porozumienia, które były wówczas zawierane, a mianowicie umowy społeczne, podtrzymywały te deklaracje i te zobowiązania pracodawców. I jak Państwo wiecie, te porozumienia były główną podstawą jakby konsensusu dotyczącego jakby całej reformy sektora energetycznego, a w szczególności tutaj tej części, w której pracujemy, żyjemy i mieszkamy, a mianowicie Grupy Energa. To były jakby warunki. Po co one były zawierane, te umowy? Dlaczego? Odpowiedź jest prosta. W trakcie przemian musimy zadbać, no my jako związki zawodowe, ale również pracodawcy, jak również lokalne władze samorządowe i rządowe, o to, żeby zmiany następowały w sposób ewolucyjny, żeby ludziom dać szansę na dostosowanie się do nowych warunków. Ta umowa miała zagwarantować pewną stabilizację w pewnym okresie czasu, powiedzmy sobie w okresie 10 lat, stabilizację prawa wewnętrznego. Znowu, żeby z dnia na dzień nie stała się jakby krzywda ludziom, a jednocześnie, żeby te firmy również nie straciły na tych zmianach, a mianowicie, żeby utrzymać stabilność kadry, tak kierowniczej, jak i pracowników, którzy pracują. Sektor energetyczny jest specyficzny, to jest dziedzina strategiczna, stąd trzeba dbać chociażby ze względów bezpieczeństwa państwa w sposób jakby naprawdę szczególny. Trzeba powiedzieć jeszcze jedno. Zmiany, które miały nastąpić, były planowane, zdawaliśmy sobie sprawę, że pociągną nie tylko konsekwencje w stosunku do pracowników, ale również do miast, do ludzi, którzy mieszkają w mieście, którzy pracują w mieście, firm, które świadczyły usługi na rzecz tych firm. To naprawdę były tysiące ludzi. I to jest jakby bezpośrednia przyczyna, czyli złamanie tych zapisów. To jakby powoduje, że tracimy zaufanie do państwa, bo jeżeli te porozumienie gwarantował minister Skarbu Państwa, to mieliśmy prawo sądzić, że gwarant, jakim jest państwo, gwarantuje nam dotrzymanie. No niestety stało się inaczej i to nie tylko w zakresie likwidacji oddziału, ale jak również stało się inaczej w innych sprawach, które były uregulowane w tych porozumieniach i w umowach społecznych. I tak od pierwszych dni praktycznie funkcjonowania nowego zarządu, czyli gdzieś około 5 lat temu, mamy do czynienia z notorycznym naruszeniem tego prawa, co powoduje konflikty. I dzisiaj mamy do czynienia właśnie z jednym z konfliktów. Tych konfliktów w tej chwili jest więcej, bo likwidacji nie podlega tylko oddział słupski, ale również oddział w Elblągu. Dzisiaj możemy powiedzieć, że kolejny konflikt to jest techniczna obsługa odbiorców, która również została wydzielona do spółki koszalińskiej i tam w najbliższych dniach, konkretnie 7, odbędzie się pikieta przeciwko właśnie łamaniu praw. Żeby jakby potwierdzić, że nie mylimy się w swoich żądaniach, to w ubiegły piątek wszystkie organizacje związkowe działające w grupie Energa we wszystkich oddziałach poparły nasze działania, jednocześnie wchodząc w spór zbiorowy, czyli spór zbiorowy rozszerzył się w tej chwili na teren całej grupy Energa, jeżeli chodzi o żądanie odnośnie likwidacji oddziału Słupska i Elbląga, bo spór, tak jak powiedziałem, te inne spory również się toczą w poszczególnych spółkach, ale o tym może teraz nie będziemy mówili.
Jeżeli mógłbym parę słów powiedzieć na temat tego, jakie informacje przekazała Energa mediom, to postaram się może dosyć precyzyjnie skomentować te słowa, na ile one są rzetelne i wiarygodne. Stwierdzenie, że poza nazwą i siedzibą firmy nic się nie zmienia, jest stałym zapewnieniem, z którym mamy do czynienia już od kilku lat. Tak się zapewnia wszystkich pracowników, że nic się nie zmieni. Tylko fakty mówią zupełnie co innego, że rozmijają się z rzeczywistością. Polega to na tym, że natychmiast uruchamia się różnego rodzaju programy odszkodowawcze i ogólnie nazywane programem dobrowolnych odejść. Oczywiście one niewiele mają wspólnego z dobrowolnym odejściem. Generalnie decyzje pracownicze są podejmowane nie w oparciu o jakieś racjonalne przesłanki w sensie takim, że to jest z korzyścią dla pracownika, tylko podejmowane są na skutek wywieranej presji. Wywierana presja granicząca z mobbingiem. Dzisiaj mamy do czynienia z sytuacją, o której czytaliśmy, słyszeliśmy oczywiście, że w korporacjach zdarzają się różne sytuacje z pogranicza terroryzmu psychicznego, to dzisiaj mamy to do czynienia w Enerdze. Wielu naszych pracowników po prostu pracuje już na skrajnym wyczerpaniu. To nie tylko pracownicy ci starsi, ale również dotyka to młodych pracowników. I znowu sytuacja jakby, odnosząc się, że poza nazwą się nic nie zmieni, to kolejny fakt to są natychmiastowe zwolnienia osób, które nie są objęte gwarancjami zatrudnienia. To prawda, że mamy gwarancje zatrudnienia. One często są pokazywane jako argument przeciwko tym pracownikom i przeciwko związkom zawodowym. Chciałbym uzmysłowić mediom, że gwarancje zatrudnienia wynikają tylko z tego, że ludzie, którzy przyszli do tej firmy kilkadziesiąt lat temu, oni wtedy podjęli decyzję, że wybierają taką drogę, związali się z firmą, z energetyką konkretnie, poświęcili się i trudno dzisiaj mówić, że powinni być traktowani tak jak na przykład jakiś tam, powiedzmy sobie, przedsiębiorca prywatny, który mówi, że on nie dostaje odprawy. Oczywiście, tylko on kilkadziesiąt lat temu podjął decyzję, że idzie ścieżką biznesu. Wyszła ta ścieżka lub nie wyszła, natomiast ten pracownik w wieku 50 lub 50 kilku lat Zostaje na lodzie. Tak naprawdę on jest nieprzydatny, w cudzysłowie oczywiście, nieprzydatny, nikt go nie zatrudni. W związku z tym musimy w jakiś sposób zadbać o to, żeby po prostu <clears throat> mógł za coś żyć.